Cześć, z tej strony Svater, a to pierwszy odcinek z World of Tanks na moim kanale, a zarazem też pierwszy odcinek z World of Tanks z serii Bitwy Losowe. A więc bez zbędnego przedłużania zapraszam Was do oglądania.
Invincible.
A więc tak, wylosowało nas na mapce prowincja razem z siódemkami i gramy sobie Su-100, jak można zauważyć. Sobie tu pojechałem w te krzaki, ponieważ będę miał bicie na drugą stronę, więc tak będzie dobrze. Tam już mamy Cromwella spotowanego. Teraz się w niego wcelować. No, to nieźle. No, zdjęli go. Nieważne. O, choinka, dostałem spota, nie wiem od kogo. Ale zaraz będzie po mnie, więc muszę się schować. Tutaj też staniemy, gdzie jest ten Jackson i Skoda. Myślę, że to będzie dobre miejsce. Tym bardziej, że jest OI, wyjechał na otwarty teren. Mam nadzieję, że coś mi się uda skubnąć w niego. Specjalnie na niego czekałem. Tylko te 20 mogę też cisnąć. Ale jak widać nie trafiłem. W sumie mogłem oszczędzić sobie ten pocisk właśnie na OI. No ale trudno. Kurczę, tak mało brakowało. I też te 20 zdjęli. Dobra. A no i co? No i także po mnie.
No i
Kolejna bitewka, tym razem na T6 medium.
a więc widzimy się w kolejnej bitwie.
I wylosowało nas razem z czwórkami, więc nie powinno być żadnych problemów. Raczej. I oczywiście polska mapka Studzianki. Bardzo fajnie. Sobie tutaj do tej wioseczki pojedziemy.
Tam już jakiś T28 spota dostał. I sobie pojedziemy tutaj z tej strony. Tu lubią ogółem te deki się ustawiać w tym miejscu, w tym krzaczku. Ale akurat żaden z naszych tu nie pojechał po prostu. I chyba ten T28 próbuje właśnie od tego krzaczka tu nas wziąć. Ale my się mu nie damy. Tam ktoś strzela w to miejsce. O, Valentine. Przydałoby się go trafić. No i dostał. Jakiś rikoszecik od Matildy. Tu mnie ciśnie ta Matilda. Chwila, moment. Tego zrobimy. Się trzeba schować. Oho. Z każdej strony teraz strzelają. No, pięknie oberwał. No, wychylajcie się, wychylajcie się. Proszę. Już tak bardziej przylepię tej ściany. Ten Valentine cały czas strzela. Żeby nikt nie zajechał, no właśnie. Uj, słabo, słabo, słabo. Kurczę, nie wiem teraz co robić, naprawdę. Ja po prostu tu czekał tą Matildę. Z każdej strony. Ten Valentine teraz mnie chce dobić. Chyba mu się niestety uda i mu się to udało. Kurczę, gdyby więcej sojuszników pojechało do tej wioseczki, to może by coś się udało tu zagrać. A tak przeciwnicy nie spotkali większego oporu. Z tego co widzę, to nasi oparowali tą fabrykę tutaj.
Jak patrząc po mapie, to przeciwnicy głównie nacierali na tą wioskę, więc... No to co? Myślę, że jeszcze jedna bitewka. No i teraz wybrałem Shermanika, jak można zauważyć, i polosowało nas razem z piątkami na mapie Prochorovka. No i co? I postanowiłem pojechać tutaj na to wzgórze. No po prostu razem z tymi radzieckimi dwoma czołgami. O, tam już powoli wykrywają po drugiej stronie mapy czołgi przeciwnika. My się tutaj zaraz wychylimy. Zobaczę, może coś tu będzie. Chociaż szczerze wątpię. A nie, ten czołg jest chiński. Wcześniej powiedziałem, że to radziecki. Sorki, mój błąd. Już ta AT2 się tam wlecze. Dobra, w sumie tutaj bym pojechał. Na to B0. Nie, nie, zaraz nie na B0. Tutaj na to F0. Zobaczyć, czy tam coś jest po prostu. No właśnie tam. Chyba tak zrobię. No i pięknie. Wykryty. Niestety ja też dostałem spota. Oczywiście niecelny strzał. A szkoda, na pewno by wygarnął. Tutaj w ten dołek sobie wjadę.
Wychylić, ale żeby nie garnąć. Oho. Tutaj Francuz. Dobra, mierzę w tym kierunku, więc będzie ciężko. Jeszcze te 3-4. Jakoś trzeba to sposobnie zrobić. Kurczę, Su-85, co on tu wyprawia? On powinien stać tam gdzieś, kurczę. Nie spodziewałem się go tutaj. Dobra, na studziankach przegraliśmy, niestety. Się boję, że wygarnę. Właśnie tutaj M4V się podjeżdża. Oho, oho. Strzelają. Dobra, ten Czefik ma bicie gdzieś stamtąd. Więc jak sobie tu tym zagłębieniem przyjadę, nie powinien mnie trafić. Już ta T2 serio zjechane życie ma. Dobra, myślę, że tu będzie w miarę okej. I teraz co dalej? Ten type tam kampi. Mógłby tu podjechać. Byłoby miło. Kurczę, też się trochę wychylać też słabo, bo tam ten Czefik jest, KW1. Od KW1 też tu zgarnąłem, jak widać. No i ten. Średnia sytuacja. Dobra, zrobimy tak, zaznaczymy sobie na mapie to miejsce. O, było bićko na te 3-4, ale się schował. W sumie ta 85 by podjechała. Ja bym wtedy w ten krzak wjechał. Dobra, tak on robi właśnie. O, i remis na prowincji, Su-100.
Proszę. Jest spot. O, nieźle wygarnął. Tam dziesiątka. Pięknie. Nie wiem, czy teraz zjechać na dół. Chyba tak zrobię. Chyba tak zrobię na tą 8, na to Su-85 sobie pojadę. Oho. Jest KW1. Ajajaj. Cofać się. No i po mnie. Dużym błędem było to, że wyjechałem po prostu tak o. Na Su-100 zaczęliśmy i na Su-100 skończymy. A to jest teraz mapka Ruinberg. Oczywiście bitwa spotkaniowa. No i gramy z piątkami w tym momencie. Więc no ja sobie tam dogodne miejsce obiorę. Razem z tymi TDK-ami po prostu pojadę. Dobra, ja już się ustawiłem. Jeszcze mamy tam Czefika. Czefik dostał spota. W sumie sobie tak bardziej wychylę. O, sztuk G. Ryzykownie dosyć gra, według mnie. No i obrywa tam. Taki strzał. Chybiłem. Nie, no po prostu bez komentarza. <laughs> Dwa takie strzały zmarnowałem. Oj kurczę, nie. Źle. Bardzo źle. Może przez to, że nagrywam. O. Ale Helka to załatwił. W ogóle. No. Właśnie. Lufa w krzokach.
Szczerze to teraz, o, wykryłem właśnie kogoś. Spokojnie sobie przymierzę. Oberwał. Pięknie. Pięknie. On tam jakoś na ślepo strzelał. Możliwe, że mnie zauważył. Prawdopodobnie tak. No i kurczę. Widzę, że sytuacja robi się nieciekawa. Przy kapie. Wypadałoby tam pojechać po prostu im pomóc. O, tak sobie najlepiej stanąć na środku ulicy, strzelać do wszystkiego, co się rusza. Jeszcze jakbyś trafiał. No właśnie. Tam Skodę poluje.
Pojazd przeciwnika zniszczony. Nie widzę celu. Cel namierzony! Cel namierzony. Gąsienica uszkodzona. Może się zerwać w każdej chwili. Nie widzę celu.
To jest dobra pora na to, żeby się ukryć za jakimś budynkiem. Oczywiście tutaj ten STRV będzie coś tu próbował chyba robić, z tego co mi się wydaje. Się ustawię w tych krzakach może. O ty dziadu. Myślę, że mnie trafisz. Dobra. Ale bitwa to przegrana. Przeżyłem. Dwa fragi. No i co? Było wszystko w tym odcinku. Jeżeli wam się materiał spodobał, to oczywiście zachęcam, polecam zostawić łapkę w górę. Oczywiście jakiś miły komentarz też by się przydał. No i rzecz jasna subskrypcja dzwoneczkiem, bo to mnie na pewno zmotywuje do dalszego nagrywania. No i co? No i trzymajcie się, cześć!